Hej Wam, kolejny odcinek o Polsce, tym razem o budowie geologicznej Polski, co jest dosyć trudnym tematem, no ale zobaczymy. A więc kochani, jednostki tektoniczne Polski to są trzy główne jednostki tektoniczne. Jest to tak zwana platforma wschodnioeuropejska, którą tutaj widzicie, tak, czyli głównie północno-wschodnia część Polski. Jest to obszar fałdowań paleozoicznych, który zawiera w sobie największą część Polski. Jest to obszar fałdowań alpejskich, tak, czyli na południu, do którego należą Karpaty oraz Kotlina Sandomierska i Oświęcimska. Ok, co więcej o tych jednostkach tektonicznych. A więc platforma wschodnioeuropejska. Platforma wschodnioeuropejska składa się z krystalicznego fundamentu, tak? Czyli zbudowana jest silnie sfałdowanych, krystalicznych i metamorficznych skał powstałych w prekambrze oraz pokrywy osadowej, którą tworzą niesfałdowane skały osadowe z er późniejszych. Głębokość występowania stropu krystalicznego, czy takiego fundamentu, waha się od około 0,5 km do kilku kilometrów, tak? No i teraz najważniejsze, południowo-zachodnią granicą tej platformy, tak, czyli tą linią, którą tutaj narysowałam, takimi trójkącikami, jest tak zwana strefa Teisnera-Tornquista, czyli linia TT, tak, duże T, myślnik duże T. I ona obejmuje głębokie uskoki tektoniczne, które ciągną się od Kołobrzegu przez Toruń, Puławy po okolice Przemyśla, tak? Czyli od Kołobrzegu do okolic tam Przemyśla. No i w obrębie tej platformy wschodnioeuropejskiej na obszarze Polski wyodrębniono mniejsze jednostki. I teraz ja te jednostki Wam podpiszę, bo pomyślałam sobie, że może lepiej je wtedy zapamiętacie, jak będę pisać na filmie. Wyróżniono takie jednostki jak wzniesienie mazurskie, tak? Wyróżniono obniżenia takie jak obniżenie perybałtyckie, tak?
Piszę teraz brzydko, ale jak mówię, to wiecie, o co chodzi. Sorki, tutaj z dużej litery. Mój błąd. Mamy jeszcze tak zwane obniżenie podlaskie. Czyli łatwo skojarzyć Podlasie, Mazury, Bałtyk, tak? Czyli mamy wzniesienia i na razie poznaliśmy dwa obniżenia. Mamy jeszcze, słuchajcie, te jednostki, które ja Wam tu teraz przedstawiam, one dzielą się jeszcze na miliardy innych. No ale to są te najważniejsze, żebyście tak tylko zerknęli i rzucili na nie okiem. Co jest jeszcze ważne, tutaj na samym końcu tej jakby granicy w Polsce znajduje się tak zwany rów mazowiecko-lubelski, tak? Mazowiecko-lubelski. Znajduje się ten rów. Co można jeszcze powiedzieć? Struktura zrębowa, podlasko-lubelska. Powiedzmy, że te cztery rzeczy będą na tej platformie najważniejsze. Ok, przechodzimy przez tą linię tak zwanego Teisnera-Torquista, czyli linia TT, tak? Czyli ta granica, która obejmuje te głębokie uskoki tektoniczne, tak? I przechodzimy do obszarów fałdowań paleozoicznych, tak? Czyli ta cała część. A to tutaj jest platforma, którą nazywam wschodnioeuropejska, można ją też nazwać platformą fałdowań, w sensie nie fałdowań, tylko platformą prekambryjską, tak? Ta jest paleozoiczna, ta jest prekambryjska. Ok. I ona składa się ze struktur geologicznych, które uczestniczyły w orogenezach kaledońskiej i hercyjskiej. Teraz to jest też bardzo ważne, zapiszę Wam to innym kolorem, ponieważ tutaj na tym obszarze będą tylko orogenezy alpejskie. Zresztą ta płyta tak się nazywa, fałdowań alpejskich. Alpejskie. A tutaj będą, nie wiem, gdzie to, o, tutaj zapiszę, a ta płyta będą to fałdowania hercyjskie i kaledońskie. Okej. Hercyjskie i kaledońskie. Czyli teraz, kochani, lecimy dalej.
W północno-zachodniej oraz środkowej części kraju utwory paleozoiczne i mezozoiczne przykryła warstwa osadów polodowcowych, tak? O lodowcach też będzie odcinek. W górach oraz na wyżynach w Polsce południowej skały paleozoiczne i mezozoiczne zostały odsłonięte przez erozję i występują na powierzchni. I teraz, co jest najważniejsze, takie mniejsze jednostki tektoniczne, które możemy wyróżnić na tym obszarze fałdowań paleozoicznych. No i na pewno góry, które musicie znać, są to Sudety, masz pisak bez wrażenia, i są to góry Świętokrzyskie. Okej. To są dwa podstawowe. Lecimy teraz. Monokliny. Monokliny, czyli są to też takie jakby obniżenia, czy przed górami one się znajdują w każdym bądź razie. I mamy coś takiego jak monoklinę przedsudecką, tak? Czyli przed Sudetami, tak? Monoklina przedsudecka. A tak, oddzielam. Ok, to jest monoklina przedsudecka. Mamy jeszcze monoklinę śląsko-krakowską. I ta monoklina śląsko-krakowska znajduje się tuż obok tej monokliny przedsudeckiej, czyli gdzieś tu, to już nie będę Wam pisać. Ok, czyli lecimy dalej. Mamy tak zwane niecki. Najważniejsza, największa niecka jest to niecka brzeżna. I ta znajduje się wzdłuż naszej tej linii Teisnera Torquista, tak? Czyli jest to niecka brzeżna. Ok. Dalej, kochani, mamy wał pomorski, tak, który znajduje się od razu za tą niecką.
Wał Pomorski, tutaj na przykład znajduje się Niecka Szczecińska. A jeszcze jest bardzo ważna tutaj znajdująca się Niecka Miechowska. I to są te najważniejsze punkty. Teraz przejdziemy sobie do naszego ostatniego obszaru fałdowań, zwanego obszarem fałdowań alpejskich, czyli jego powstanie było związane z kolizją płyt afrykańskiej i euroazjatyckiej w mezozoiku i na początku ery kenozoicznej. I tak, kochani, podczas fałdowania alpejskich najpierw sfałdowane zostały Karpaty wewnętrzne, a następnie Karpaty zewnętrzne. Tak, czyli na początku powstały Tatry, później powstały Beskidy. Jakby było takie pytanie na maturze. I znajduje się tu zapadlisko przedkarpackie, tak? Czyli te kotliny sandomierska i oświęcimska, one znajdują się tutaj. Jak nie piszę bokiem. Znajdują się tutaj. Jest tektonicznym obniżeniem przedgórskim wypełnionym no na przykład osadami morskimi z jakiejś tam epoki neogenu. Okej. Budowa geologiczna Polski. Co bym mogła Wam jeszcze powiedzieć? Tak wygląda mniej więcej ta budowa. I tutaj oczywiście są Karpaty, góry. Karpaty. O, nie wiem, na razie o tych rozwój geologiczny obszaru Polski, czyli mogę Wam trochę powiedzieć, co powstało kiedy. O Morzu Bałtyckim będzie odcinek. No może powiem jedynie tak, że pierwszą orogenezą, bo w Polsce mamy trzy orogenezy. Mamy orogenezę kaledońską, hercyjską i alpejską. To powiem Wam tylko tyle, że najstarsza była kaledońska i z nich na obszarze Polski powstały właśnie Góry Świętokrzyskie. I było to na początku paleozoiku, czyli w Kambrze. Ta tabela stratygraficzna, czyli ta, której też się zawsze boicie, też będzie w kolejnych odcinkach, tak? Czyli to jest początek paleozoiku Kambr. Potem była orogeneza hercyjska, była ona w karbonie. I z tego powstały na przykład, dalej tam wypietrzały się Karpaty, doszło do tego, że powstały też Sudety. No i ostatnia to jest alpejska, gdzie powstały Karpaty, strefa wypiętrzania Karpat i to już było ani w paleozoiku, ani w mezozoiku, tylko w ostatniej naszej erze, czyli kenozoiku. Dobra, to tyle. Kolejna lekcja o surowcach mineralnych Polski.